To a propos Supraśla, wie pani, ja myślę, że właśnie nie będzie Polski budowanej na dłuższą metę, nie będzie Polski budowanej na zasadzie jakichś przyczółków czerniakowskich, prawda, Warecko-Magnuszewskich czy innych. To przyczółki, jeżeli nie idzie za nimi wielka armia, to one muszą być zduszone i zepchnięte do morza. Więc nie będzie Polski z przyczółku, tak? Myślę, że nie można inaczej konkurować. Czy inaczej powiem, że jakby to, bo to po prostu tak próbuję nie popaść w zbyt obszerną dygresję. No, że trzeba, proszę Państwa, po prostu to powiem, no, że trzeba stać przy Kościele katolickim, którego głową jest papież rzymski. I krótka sprawa. Krótka sprawa. Jeżeli komuś się zdaje, że można zrobić Polskę, która jest właśnie, że można to wygrać, że sobie można dać radę. Człowiek w prywatnym życiu sobie nie daje rady sam, prawda? A co dopiero w takiej dużej sprawie jak państwo. Otóż, no właśnie, Kościół katolicki to jest taka cudowna broń. Tak? Mówię broń, chociaż co innego jest naturą i przeznaczeniem Kościoła, ale cud jest taki, że przy okazji Kościół katolicki nam zafundował państwo polskie. Że nie byłoby tutaj czegoś takiego przez 1000 lat, takiej firmy, która jednak z dużym powodzeniem prosperowała. Przez lat 800. Potem się zaczęła awaria, oczywiście wynikająca z wcześniejszych zaszłości, ale przez 800 lat funkcjonowała cudowna firma. No oczywiście z przygodami, prawda? I tak na początkuśmy byli na dorobku, ale szybko, szybko, bo to zaledwie trwało 300 lat. 300 lat to trwało i to się zrobiło serce Europy, to znaczy po prostu najcudowniejsza kraina na ziemi. Co to znaczy najcudowniejsza? No, to znaczy, że relatywnie najbardziej bezpieczna strefa wolnego handlu, jaka istniała w świecie w wieku XV i XVI, prawda? Polska to była taka Ameryka, no zanim Ameryka została odkryta na nowo przez Kolumba. No bo było bezpiecznie, bo już właśnie od kiedy ludzie jakoś tam się pobudowali, już nie groziło, że człowieka zje niedźwiedź w lesie albo jacyś tam źli Teutoni skrzywdzą. Ci Teutoni też się ucywilizowali, już się zajmowali właśnie handlem, nawet już nie budowali zamków, tylko ja na tym Dolnym Śląsku to obserwuję, że jest na przykład taka piękna wieża mieszkalna w Siedlęcinie, prawda? A czemu wieża mieszkalna? A dlatego, że już się Nie opłacało, nie było potrzeby budowania warowni wokół tej wieży, to została tylko wieża średniowieczna, bo to był piękny, stosunkowo bezpieczny świat. No, potem właśnie niestety ten okropny Luter wygenerował nacjonalizmy, prawda? Bo co? Bo zburzył tę cudowną zasadę rozdziału Kościoła od państwa. Więc tak tutaj w taką dygresję historyczną, państwo to wszystko wiecie, popadam właśnie dlatego, żeby powiedzieć, że Kościół katolicki to jest ta jedna, jedyna struktura totalna, prawda, wszechświatowa, której ja się nie boję. To jest ta jedna, jedyna, która mi nie zagraża, prawda, która mnie nie zniszczy, która, proszę państwa, co za luksus. Kiedy chcę, rzucam na tacę, a kiedy nie chcę, nikt nie przychodzi do mnie z rewolwerem i nie wysyła komornika, prawda? Trzeba to doceniać, trzeba to doceniać. I dlatego ci biskupi, którzy tutaj mówią, że trzeba nowocześnie podatek kościelny wprowadzić, no to straszni ludzie jacyś. Obawiam się, że niektórzy są tylko poprzebierani za biskupów, prawda? Tak się obawiam. Ale niezależnie od tego, kto jest poprzebierany, a kto nie, trzeba przy tym trwać, prawda? Bo no tutaj bym mógł, już jest strasznie późno, nie chcę opowiadać o tych wszystkich cudownych rzeczach, które Kościół katolicki właśnie nam funduje samym swoim istnieniem. Samym swoim istnieniem nam gwarantuje to, że właśnie gdzieś jest bezpiecznie. <laughs> Jest bezpiecznie, prawda? A my, Polacy, mamy lekcję balansu władzy, równowagi sił, myśmy przerobili bardzo wcześnie, tak? To znaczy nasz król Bolesław Śmiały zarąbał biskupa Stanisława i wtedy to się wyklarowało. Dzięki <laughs> tamtemu strasznemu zdarzeniu już właśnie napisał Gall Anonim, że jeden nie powinien był tak bardzo i drugi może troszkę przesadził. I w związku z tym myśmy te lekcje przerobili. My nie mamy tych lęków, które mają na przykład ci biedni amerykańscy pogrobowcy purytanów, prawda? Którzy mają zakodowane takie lęki przed tym, że tutaj Rada Starszych coś tam każe, na stosie spali jakieś czarownice w Salem, prawda? My mamy luksus, więc Polacy powinni doceniać luksus, już konkluduję, luksus własnej tradycji i historii i nie damy rady. Nie damy rady, jeżeli nie będziemy głębiej patrzyli w tę historię. Głębiej niż 200 lat przesądów republikańskich i po prostu zapalenia mózgu, którego staliśmy się sami propagatorami i rozsadnikami. No tutaj w Muzeum Wojska w Białymstoku oglądam właśnie, tutaj się zwierzałem, że takie gabloty ładne, tutaj jakiś hełm krzyżacki, tutaj portret hetmana Czarnieckiego, potem przechodzimy płynnym ruchem przez Kościuszkę powstanie listopadowe, a na koniec jest gablota z komunardami, tak, z Dąbrowskim i Wróblewskim. Prawda? No, trzeba pamiętać, że Komuna Paryska to była pierwsza rewolucja, która się podobała Leninowi. Pierwsza rewolucja, którą Lenin uważał, że ona była do rzeczy, że to wprawdzie nie wyszło. A czemu ona jemu się podobała? No bo Komuna Paryska co zrobiła? No między innymi rozwaliła arcybiskupa Paryża, tak? Do którego strzelał pluton egzekucyjny dwa razy, bo za pierwszym razem arcybiskup nie padł. Tak? Więc to, że Polacy się zaangażowali w takie rzeczy, to promieniuje do dzisiaj. No stoi marszałek Piłsudski tutaj. Mamy 14 sierpnia. Kto wie, co robił 14 sierpnia marszałek Piłsudski w 20 roku?
Walizki na dworzec.
Kto z Państwa wie?
Walizki na dworzec, tak?
Nie, już byliśmy na innym etapie. 14 sierpnia marszałek Piłsudski wbrew pozorom, tak? Wbrew pozorom rozmaitym, nie stał na linii frontu w Radzyminie, tak? Ramię w ramię z księdzem Skorupką i dzielnymi ochotnikami, gimnazjalistami, tylko był u żony w Bobowie na Podhalu. Co wiemy nie z żadnej tam, prawda, napisanej przez jakichś na przykład paskudnych endeków z jakiegoś paszkwilu, tylko wiemy to ze wspomnień tejże żony, ogłoszonych bodaj około 60 roku.
Bobowej.
W Bobowej,
To jest
tak, w Bobowej. No więc ja tutaj tak zaczepiam tego Piłsudskiego, bo zaczęło się spotkanie od filmu, który może nas przyprawiać o takie, no, co pełne wyrozumiałości, a może nawet i litości spojrzenie na tych starszych ludzi, którzy tak się dawali wkręcić, tak, takim tam kładli do głowy, to oni tak wierzyli.